Zaraz będziemy lądować. A jeszcze nie? Jeszcze? Nie.
Przecież już się udało.
Nie, jeszcze musimy się zatrzymać.
A. San Francisco!
Mika is coming!
San Francisco!
Pięknie i mamy palmy, jestem ja.
Ale ładnie tu jest. Ale tu jest po prostu czysto i nie śmierdzi na tych metrach. A w New Yorku to tam śmierdzi syf. A tutaj jest czyściutko. Patrzcie, tak wygląda San Francisco. Amazing. Wszyscy byli wykończeni i głodni i teraz jemy pizzę. Smacznego! E, właśnie doszliśmy do celu naszego hotelu, gdzie będziemy sobie nocować. Czy wy widzicie jakieś podobieństwo w, z hoteli, których się po prostu umiera? Bo ja totalnie. Ja to po prostu normalnie widzę film. Ja w tym wszystkim widzę film morderstwa. Tu są morderstwa, mówię wam. Jeszcze przed wylotem oglądałem taki serial. Normalnie ci co zabili spali w takich motelach. Zostawiliśmy Julkę samą. Julka, walizka! <laughs> Ej, patrzcie, nawet mamy automat.
O Jezu.
Jas.
Ej, no są...
Tu nie ma okna?
Dobra.
Może by... O Jezu, łóżeczko Mika! O Jezu, jak ja widzę łóżeczko, to już jestem szczęśliwa. Możemy sobie złączyć dwa.
Ej, ale ładnie tu jest, no. Tak wygląda toaleta. Jest wanienka, ładne. Spoko to wygląda wszystko. Patrzcie ludzie, to jest e, taksówka, która sama jeździ. Zajebiste. Ej, ktoś tam siedzi z tyłu, a to coś prowadzi. Patrzcie kochani, to jest karta podarunkowa do McDonalda, do Starbucksa. Patrzcie, ile tego jest siul. Taki ogromny sklep, tam w ogóle w sklepie, takim zwykłym spożywczym, wiecie, gdzie są rzeczy, ubrania, takie coś jak, nie wiem, Auchan albo coś w tym stylu, tam jest Starbucks. No, ja mnie trochę głowa boli i szukam jakiejś tapsy. Kumasz, że w ogóle musiałem zawołać pana, żeby mi otworzył i dał lekarstwa?
O. O Jezu.
Mocne to nie?
Nieźle.
Jak taka piguła w szkole, nie?
No, jak piguła, no. Julka robi zakupy życia. Ile już płatków tu jest?
Co?
Ej, weź dwa.
Boże święty. Zobaczcie.
To są moje ulubione na przykład.
A ja ich nienawidzę.
Serio?
Tak.
Żartujesz?
No bo nie lubię masła orzechowego, ale lubię Reese's. Jakby, nie wiem.
To ja lubię cornflakes.
<laughs> Mika jak zawsze przyziemny.
Ja jak zawsze jakiś taki chyba normal. Normal ile kasy. Tam już jest prawie sto dwadzieścia, no. Idziemy na pranie. Boże.
Idziemy. Fresh.
Fresh and fresh.
A będzie fresh, jak wypierzemy te wszystkie rzeczy.
No, ja w sumie na niektóre rzeczy mam czyste, tylko że są turbo pogniecione, więc nie ma opcji je wyprasować tutaj bez żelazka.
Nie wiem, moje są wszystkie brudne te, które mam. Dosłownie śmierdzą żulem. Julka, a tobą śmierdzą?
Mną pięknie pachną.
Mhm. Idziemy do pralni. Tak wygląda. Wow, jakie to duże. Pakujemy pranko.
Piotrek dał tylko czarną torbę, bo on wszystko ma czarne. Taki smutny człowiek.
Dobra, i teraz będziemy czekać dwadzieścia cztery minuty na to pranie, a tutaj jeszcze kończymy wrzucać hajsidło do następnych. Te czarne i tam już będą kolorowe, bo się nie zmieściły, wrzuciliśmy do tego dużego. Ile kosztuje takie jedno pranie?
Jedno pranie kosztuje sześć dolarów.
sześć dolarów. Czyli sześć dolarów, a suszenie ile?
dwadzieścia pięć centów za chyba jakieś dziesięć minut.
O lol. Dobra kochani, mamy dzisiaj nowy dzień, nowe życie. Żyjemy, ogarnęliśmy się. Jesteśmy sobie w San Francisco i idziemy właśnie. Zaliczyliśmy McDonalda. No, ale powiem wam, że to San Francisco jest strasznie tutaj gorąco. This is McDonald's.
Dolary.
A dużo wydaliście ogólnie?
Wydaliśmy dwadzieścia dolców ja, ale ja, Piotrek i mama.
Aha. Julka, ile wydałaś?
Nie wiem.
Bogaci ludzie nie, pieniędzy nie liczą.
One nawet nie... One...
trzynaście pięćdziesiąt.
Aha. Ja wydałem czternaście albo piętnaście, jakoś tak, ale wziąłem Big Maca. A ja nie dałem x lat Big Maca. Proszę bardzo, właśnie jesteśmy już przed Golden Gate. Golden Gate? Gate.
Golden Pit.
Golden Beach. Teraz wam pokażemy. Pokażemy wam ten amazing widok. Czy wy to widzicie? Zajebiście to wygląda. Ależ to. Czy wy, kochani, widzicie to miasto?
Już wiesz, jak będziesz boksować, czy musisz jednak robić pasor?
O, idzie Charaziński w centrum miasta.
Hello.
Hello, Tuchito. Ej, cały czas tam coś wyje. Ja wam mówię, że to są jakieś... To są odgłosy godowe. Eee! Jesteśmy w Grecji. Grekos i te sprawy. <laughs> Ja! Dobra, już jesteśmy pod tym Golden Gate, Gate, Gate i Luce jest zimno, bo strasznie wieje, ale no, no nic nie widzimy, bo jest mgła. Tylko tyle wam mogę pokazać, chyba że jeszcze tutaj przyjedziemy, ale chyba na pewno przyjedziemy, jak będzie super pogoda. Boże, ile aut tu jeździ. Jezu Chryste. Idziemy właśnie przez ten most, ale jest strasznie głośno. Ja nie wiem, czy mnie słyszycie, ale ten most ma trzy kilometry prawie i jest strasznie długi i głośny. A! Kochani, patrzcie, jak wygląda to miasto nad mgłą. Amazing, tu jest ten most. Totalny sztos. Amazing to wszystko wygląda. Teraz właśnie wracamy autobusem do centrum. I tak to wygląda, tylko on jest cały zamglony. Kochani, właśnie wypożyczamy car.
Taki trochę panek, tylko że zagraniczny.
Ale w ogóle to auto jest hybrydowe, co nie?
Tak, tylko ja wam nie zdradzałem. Ja jeszcze nigdy nie jechałem automatem.
A ja jechałem, ja jechałem mnóstwo razy. Razy jechałem. Zarąbiste jest to auto. Będziemy sobie jeździć, bo to jest w ogóle... Tu jest nasz hotel, a tu jest to auto, więc dosłownie przy. Będziemy jechać, bo jedziemy sobie tak jakby e, pojeździć po San Francisco, sobie popatrzeć, jak to wszystko wygląda, pozwiedzać sobie tak na spokojnie, poglądać, a e, nie wozić się cały czas tymi tramwajami, bo wiecie, wieczorami tutaj jest trochę creepy i trochę strasznie, ale może nam się nic nie stanie, jak będziemy jeździć autem. Jedziemy sobie po San Francisco!
Wozimy się po San Francisco. Iska, jak się masz?
Bardzo dobrze.
No, my tutaj w ogóle z tyłu siedzimy jak w biznes klasie. Rozwaleni! Jedziemy jakimś Lombard Street. Czy wy widzicie, jakimi my ulicami jedziemy? Ja cię kręcę.
Ale jaki widok.
Ej no. Dobra guys, jedziemy teraz na punkt widokowy, żeby widzieć całe San Francisco i żyjemy, bo Piotr Charaziński jest po prostu the best kierowcą ever forever.
Dziękuję, dziękuję.
W ogóle to jest sześć pasów, nie wiem, czy widać. A teraz jest pięć, ale było sześć, było sześć.
Teraz jest sześć.
No to ładnie. Jesteśmy właśnie w Subwayu i zamawiamy sobie jedzonko. Julka już sobie zamówiła za pięć pięćdziesiąt i ja dałem dyszkę z dolewką. Wow. Kochani, przyjechaliśmy na Pier trzydzieści dziewięć i tutaj będą foczki, ale strasznie dużo jest ludzi. Byś się z tym robocikiem bawiła.
Dla Julki?
Ten robocik by ci przywoził kawę rano.
Hi guys.
Hi.
Oh, you're oh you're video right now.
Yes. Oh. Christian Dior.
Look at this guy.
Hermes.
Where you from?
From Poland.
Poland.
I'm from Belarus.
Polski.
Belarus.
Oh, Belarus, up north.
I Belarus, yes.
I have a good friend from Estonia next door.
Oh, yes.
So you all uh, know a little bit Russian.
Oh, a little bit Russia.
A little bit, как дела, красавец. Let me play Polski music.
Eh, Tuala.
Which one?
S. No, no, no. S.
See?
Dawaj to. This is.
Alexa, volume one.
<laughs>
You have an iPhone or a Samsung?
Kochani, ten pan jest właśnie na masażu, ale patrzcie na jakim masażu. To jest jakiś aqua masaż i tu mu pryska i napierdziela. A on sobie po prostu ma chillerę, słucha sobie jakiejś tam ulubionej Katy Perry music czy coś, Britney Spears. I jazda. Dobra, jesteśmy na tym Pier trzydzieści dziewięć na końcu i oglądamy, czy są jakieś foczki, ale nie widzę. O, jest! Nie, to nie jest foczka.
Ale w ogóle to by było strasznie chamskie, patrzcie, jakby mieli te, jak ci tutaj byli ci więźniowie, no nie?
No.
I patrzyli sobie na całe miasto, które żyje, ludzie tam sobie jeżdżą autami i tak dalej.
A myślisz, że oni mieli dostęp do okien?
No na pewno widzieli, no bo jednak musi być jakieś tam wyjście, poza tym są okna, widać.
Ale sprytne było z tą wodą gorącą.
Ale duże jest to Alcatraz. Alcatraz.
Ale wydaje mi się, że jakby teraz to było czynne, to by płacili <laughs> naj, największy czynsz w całym San Francisco.
No. Ej, ale ten most jest mega ładny teraz. Teraz go przynajmniej widać. I jebutny jest.
No. Mikka, chcesz tutaj wpaść?
Nie. No weź się zostaw, psycholu. My z Julką chcemy foczkę. Gdzie jest foczka? Przyszliśmy na foczki. Patrzcie, jak se gadają do siebie. Zajebiste.
Tutaj jest taka opcja, że wybierasz sobie foczkę, która foczka ci się najbardziej podoba, a potem ci smażą.
Ej, one tak gadają. Lubię cheeseburgera. O, ja bym zjadła frytki z maka.
Tu jesteśmy my wszyscy, a tu i tu są dwie, dwa mikki.
Ej, patrz, one, patrz, one mają spinę.
Tak, drom ryja.
Awantura time! O, patrz, to są jakieś odgłosy. Nie, to są odgłosy godowe.
Wydajesz teraz cały czas takie dźwięki.
Nieprawda? O, drama, drama.
Oj, uwaga, teraz
Kolejna dramaturgia. Kumacie to, że w ogóle tu wszystko jest tak, no tak jak wam pokazywałem, że wszystko jest pozamykane, bo ludzie tu tak kradną. Przed chwilą właśnie Piotrek widział, jak typ normalnie miał całe ręce rzeczy i normalnie to schował do plecaka.
To jest trzeci raz już widzę, jak tutaj ktoś kradnie po prostu tak, tak po prostu.
No, hit. I patrzcie, nawet w ogóle rzeczy do makijażu zamknięte. I trzeba prosić obsługę, żeby w ogóle to otworzyć. Masakra. Strasznie to jest złodziejstwo. Kochani, idziemy na paznokcie, robi Jasper, Julka i nawet Piotrek.
Ja nie wiem, jeszcze by się nie umawiałem, ale mo...
Będzie miał na pewno.
tutaj za <laughs> dolary zrobią wam wszystko.
<laughs> Wchodzimy do tego czegoś, czy wy widzicie, co tam się dzieje?
może
Wszyscy tam siedzą. Pan e, dał Piotrkowi tutaj siedzonko, żeby sobie siadł obok nas. I tak w ogóle wszyscy siedzimy tutaj w czwórkę. <laughs>
Pan będzie robił na cztery ręce, wiecie, on no, nogami będzie robił jeszcze.
Na cztery ręce będzie pan wszystko robił. Nie, no po prostu super będzie. Ale będziemy mieć piękny Patryk. Piotrek siedzi z panią sobie plotkuje. Witam was w nowym dniu. Dzisiaj będziemy płynąć na Alcatraz, do więzienia, takiego wiecie, więzienia. I tutaj, proszę bardzo, już kupujemy bileciki. Zaraz wam wszystko pokażę, jak będzie wyglądało całe więzienie i w ogóle wszystko. Jestem podekscytowany, bo to będzie dwie i pół godziny zwiedzania, więc jestem ciekawy, co tam zobaczymy, bo ja nigdy nie byłem w więzieniu, w sensie, no wiecie, no jestem grzecznym człowiekiem, więc raczej E, wiecie, kulturka, ale zobaczymy, co tam będzie. Są takie barierki, które musimy przejść pięćset kilometrów. Kochani, to jest nasz prom, właśnie już się do niego udajemy. Powolutku, powolutku do celu, ale jest kolejka. Dobra, kochani, już tam tutaj sobie ten T G S podjeżdżamy. Zaraz, zaraz zaostrzę. O, tu jest Alcatraz, właśnie zaraz będziemy wysiadać i będę wam wszystko pokazywał, jak to wszystko wygląda. Jesteśmy już pod Alcatraz, widzicie? Tutaj już będziemy wysiadać. Tu nie wiem, co to jest, ale śmierdzi! Uuu! Jesteśmy już na wyspie zwanej Alcatraz. Właśnie mamy mapki. Będziemy sobie oglądać wszystko i będziemy chodzić. Będziemy wam pokazywać, jak to wszystko wygląda. Idziemy za panem przewodnikiem. Ale tu jest bad. Armoto. Fajne by to było, jakby na przykład ci, e, ci co tutaj pracowali kiedyś, albo jakiś tacy aktorzy, którzy na przykład chodzą i udają więźniów, albo, e, albo tych z ochrony, ci, co tutaj pracują i na przykład by coś pokazywali, robili, na przykład w kajdanki by nas zakuwali, a tak no to jak na razie nudy. Zaraz zobaczymy, co jest dalej. No, jesteśmy sobie na tej wyspie, ale ogólnie Wszystko tu jest pozamykane i jakby wieje pustkami. Wszystko, dosłownie wszystko jest wszędzie close, close, close. Tam jest close, tam jest close.
Closet, closet, closet.
Closet, closet, closet. Dobra, kochani, idziemy teraz do tych cel, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Może tam już będzie wszystko otwarte i zobaczymy, jak to wyglądało. Wchodzimy. O, i tu są cele. Mega. Zajebiste. Wow. Tam są jakieś rzeczy, szczotki, tu są buty, tam jest jakieś ubranka chyba te, co mieli właśnie więźniowie. Ja nie jestem dobrym oprowadzaczem, ale staram się jak mogę. Tutaj są ręczniki. Ręczniki normalnie jak u nas w hotelu. A tutaj na środku mamy prysznicę. Wow. A oni się wszyscy nago kąpali tutaj? W sensie, że tak jakby...
Ale co mówisz jakieś o swoich marzeniach?
Nie tak jakby, że każdy stał obok siebie i wiesz, kąpali się.
Czyli twoje marzenia.
Nie.
Chore sny.
Ja nie podglądam. Ja jestem mega untouchable. Masz ochotę zrobić Kubelsteina tam?
Kubelstein? Myślicie, że tutaj była jakaś, jakakolwiek ściana, coś odgradzającego?
To czy nie?
Czy to nie, to była taka publiczna sprawa, Kuba?
Normalnie wiesz, podchodził, strzelał, a wszyscy patrzyli. Wiesz, oni nie mogli tutaj baraszkować w kibelku. Sama kultura. Patrzcie, jak to wszystko wygląda. O M G. Dostaliśmy w ogóle słuchawki i sobie słuchamy jakieś rzeczy, co mówią. I opowiadałem historię. O, tam można wejść. Teraz właśnie jesteśmy w dining, dining hall i tu jest e, kuchnia. Tak to wygląda. Tutaj można już wejść do celi, już wam pokazuję. O lol. Masakra. Oh my god. Właśnie wyszliśmy na dwór. To są te widoki, co więźniowie widzieli. To jest hit. Oni po prostu sobie tutaj żyli i patrzyli na to całe miasto. Szok.
Hello, I live in Albatross. Do you want to see my house?
Jest.
Come, come.
A tutaj mamy w ogóle e, te dwie cele od tych więźniów, co uciekli, co udało im się uciec. Tu jest jedna dziura, a tu jest ta druga. Mocne. W ogóle patrzcie, kochani, znalazłem książkę Ślub w Alcatraz. Normalnie pracownicy brali ślub w Alcatraz. I ja tego nie rozumiem, bo przecież mogę sobie wziąć po prostu ślub w San Francisco, a nie w więzieniu. Czy wy byście chcieli mieć ślub w więzieniu? Bo ja... Wychodzimy właśnie z Alcatraz, dostaliśmy przepustkę na wyjście do San Francisco. Jaracie się?
Tak.
Jak wam się podobało?
Fajnie, ale tam się siedzieli ludzie nawet za niepłacenie podatków, a myślałam, że tam są sami najbardziej buddy daddy po prostu, a tu jakieś podatki.
Jasper, jak ci się podobało? I Piotrze, kochany?
O Jezu, było mm, strasznie.
Niesamowicie.
Dostaliśmy przepustkę, więc teraz idziemy na obiad. Kochani, przyszliśmy do europejskiej restauracji i zapłaciliśmy sto sześćdziesiąt osiem dolarów, bo tu jest tip taki i podatek to jest jakiś...
Ale oni automatycznie sami wpisują ten tip, w sensie wolałbym sam wybrać jakby, żeby to było...
No, że sam tak jakby dajemy, co nie, ten tip?
No, że jakby doceniam zasługi, nie?
No.
Usługi.
Tak jest w Polsce.
No, tak jest w Polsce, że sam jakby.
Jesteśmy in America. W Chinach na przykład niekulturalne jest w ogóle zostawienie tego napiwku.
W Chinach trzeba beknąć, w Japonii też, prawda?
Bardzo mi się podoba.
Że smakowało. Trzeba bekać i...
I na przykład y, nie można zjeść wszystkiego w Chinach, bo wtedy znaczy, że się jakby nie najadłeś, więc y, coś tam, coś tam, że dali ci za mało, a w Polsce jak nie zjesz do końca, to znaczy, że było niedobre na przykład.
Kochani, właśnie jesteśmy teraz na, nad San Francisco, ale wszystko jest z mgły, ale idziemy na samą górę, nad mgłą, żeby zobaczyć San Francisco, może się uda. Patrzcie, tak to wszystko wygląda. Nic nie widać. Dobra, jesteśmy ogólnie na samej górze, nie wiem, czy mnie słyszycie, ale jest tu strasznie. Ah! Windy. Ah! Dobra, oj, trochę przestało. Patrzcie, jakie tu jest... Jak tu jest wszystko zamglone, to jest całe San Francisco. Kochani, jesteśmy w Cupertino od Apple, bo Jasper bardzo chciał tutaj przyjechać. Jakaś pierwsza siedziba Apple, nie wiem, o co chodzi.
Tylko tu.
On się mega jara tym, on się mega jara tym. Ja nie wiem, co tu się dzieje, ja w ogóle na wstępie, jak tutaj przyszedłem, to chciałbym dostać jakiegoś za darmo iPhone albo coś, nie pogardziłbym, albo, albo chociaż ładowareczkę, jakby ładowareczka by się przydała, taka szybko ładująca. No ogromne to jest.
Dzień dobry.
Jak ty się jedzie autkiem?
Bardzo dobrze.
Bo to ostatni dzień w San Francisco. Yes.
Patrzcie na to, co mam na sobie. Koszulkę z Apple Park.
Proszę bardzo.
<laughs>
A ile daj za nią?
czterdzieści dolarów. Wydaje mi się, że spoko, jest sto procent bawełny i wszyscy na TikToku mówili, że ona jest jakaś tam w ogóle najlepsza, jaki się da materiał.
Hejka kochani, witam was w nowym dniu, kończącym dniu San Francisco. Jestem podekscytowany tym, co tu się w ogóle działo, ile rzeczy my zwiedziliśmy, ile rzeczy my zobaczyliśmy. Eee, te wszystkie, wiecie, jakby to jest mega nierealistyczne, co tu się działo, jakby zawsze oglądałem to wszystko na filmach, a w końcu mogłem to zobaczyć na żywo. No ale zbieramy się, bo muszę już kończyć, bo pakujemy się do samochodu i lecimy w pewne miejsce. Znaczy nie lecimy, jedziemy naszym samochodem siedem godzin do Los Angeles, więc w następnym odcinku będzie odcinek z Los Angeles. To narazka!